Co za zdjęcie na profilu trzeciej żony Łukasza Schreibera. Tak było. Łukasz Schreiber i Weronika Reiter świętują trzecią miesięcznicę ślubu. Z tej okazji żona polityka postanowiła opublikować zdjęcie, na którym czule całuje się z mężem. Przy okazji zaprezentowała jedną ze swoich kreacji. Ładna? Łukasz Schreiber podzielił się 31 sierpnia radosną wiadomością. Za pośrednictwem mediów społecznościowych poinformował, że 2 dni wcześniej po raz trzeci stanął na ślubnym kobiercu. Wybranką jego serca została Weronika Reiter, która od czasu do czasu publikuje wspólne zdjęcia. Tak było również 29 listopada, kiedy świętowała trzecią miesięcznicę ślubu. Łukasz Schreiber ma trzecią żoną. Weronika pokazała ślubne zdjęcie. Ślub Łukasza Schreibera i Weroniki Reiter był wydarzeniem, które przyciągnęło uwagę nie tylko bliskich, ale i mediów. Żona polityka miała na sobie kilka kreacji, a jedną z nich zaprezentowała niedawno na najnowszym zdjęciu. Trzeba przyznać, że mieniąca się w blasku fleszy krótka mini z licznymi zdobieniami robiła duże wrażenie. A 3 miesiące temu było tak. Jak ja kocham wracać pamięcią do tego dnia, napisała wyraźnie podekscytowana żona polityka. Niestety, nie wszyscy docenili przekaz płynący ze zdjęcia. Jedna z internautek napisała Weronice, że niebawem i tak będzie rozwodzić się z politykiem. Życzę każdemu z was, aby był szczęśliwy, bo, niestety, ale komentarzy o tego typu treściach nie piszą osoby, które mają szczerego uśmiechu na swoich twarzach, zareagowała celebrytka. Warto dodać, że kiedy w sierpniu Schreiberowie informowali, że sformalizowali swój związek, w ich mediach społecznościowych pojawiło się krótkie nagranie z ceremonii. Widać było wówczas, że sala została udekorowana niebieskimi hortensjami, a goście mieli okazję skosztować różnorodnych mini deserów, co, jak podkreślała nowa żona polityka, było zasługą cudownej ekipy, która zadbała o każdy detal.